Matko Bosko, co to się dzieje, że filmy są tak często, ponieważ film był wczoraj, film jest dzisiaj. W sumie zanim zacznę, jeszcze chciałem pozdrowić użytkownika Hekate, Hikate, Hecate, Yty i takie inne. Prosiłem, żebym go pozdrowił, ale że <laughs> zapominałem o tym, to trochę minęło, aż to zrobię. Otóż w dzisiejszym odcinku w sumie chciałbym tak troszkę pomówić o moich bagażnikach, założyć je i sprawdzić, jak tam wszystko ładnie, fajnie i tak dalej sobie działa. A poza tym chciałem sobie tak troszkę pochwalić jeden bardzo fajny sklep w Łodzi. A więc zaczynajmy. Dobrze. Ogólnie problem miałem taki, że śruba do Simsona do amortyzatora, ta w sensie, która trzyma tutaj górę Amora. O. Kiedy założyłem bagażnik boczny, okazywała się za krótka, nie dało się nakręcić w ogóle nakrętki, nie było gwintu jakby, nie wystawała śruba. Przejechałem wszystkie motoryzacyjne, metalowe i tak dalej w moim mieście, nie znalazłem takiej śruby. Więc jedyne wyjście, jakie mi pozostało, to w sumie pojechać do jednego sklepu w Łodzi, a że akurat dzisiaj tak wyszło, że przypadkiem byłem w mieście Łodzi, to pojechałem do tego sklepu i ogólnie kupiłem trochę tych śrubek. Kupiłem tak, kupiłem zwykłe śruby, tylko że troszkę dłuższe, jak widać. One są kawałek dłuższe. Myślę, że one wystarczą. Oprócz tego, tylko one są wzmacniane oczywiście, to są 10,9, a ta była chyba 8,8. Tak, ta była 8,8, ta jest 10,9. Oraz kupiłem jeszcze imbusy, krótsze i dłuższe. Tak, na wszelki wypadek. One są 12,9, więc twarde. Oraz mam jeszcze takie dwie śruby 8 i 8, które najpierw wziąłem, jak nie mogłem tych znaleźć. Ale czemu je kupiłem? Bo one ogólnie kosztowały 15 zł za jedną. Czemu je kupiłem? Ogólnie wyszło tak, że tam podchodzę do pana, bo nie mogłem tych śrub znaleźć, bo ogólnie ten sklep jest olbrzymi. Jest naprawdę największy sklep ze śrubami, jaki widziałem i ogólnie takimi metalowymi rzeczami. No, nawiasem mówiąc, jest to sklep Metalpol w Łodzi, na ulicy Świętej Teresy. To będzie taka trochę reklama, bo naprawdę jestem bardzo pozytywnie zaskoczony obsługą tego sklepu, która... No i tam pytam się pana, panie, bo ja tu potrzebuję takiej śruby i no dłuższy. Pan mówi, chodź za mną. Wziął mnie na zaplecze, tam mi pokazuje różne śruby, ale tam w międzyczasie pyta się, a panie, a do czego to? No to ja mówię, panie, do Simsona, bo tutaj amortyzator, górne mocowanie Amora i no ta jest za krótka. Pan mówi, pan się tak ucieszył, mówi, o, do Simsona. Tam zaczęliśmy trochę o Simsonach sobie gadać, pan też tam miał jakiegoś Simsona mi mówił. No i tam pan się pyta, czy chce książkę. Pan mi przyniósł książkę z zaplecza.
Może nie książka, ale to jest katalog. Pan mi dał za darmo katalog części do Simsona, który mi się naprawdę przyda, bo jest to bardzo, bardzo spoko centrum, bardzo spoko środek wiedzy. Nie wiem, jak to powiedzieć. Bardzo spoko miejsce do zdobywania wiedzy. Mam tutaj ładnie wszystko opisane, każdą część. Dał mi to za darmo, koszt 14,90. No i tam jeszcze sobie wziąłem inne śruby, w sensie, bo najpierw dostałem te, potem sobie wziąłem te imbusy, tam mnie pan zaprowadził. No i tam pogadaliśmy jeszcze chwilę. Naprawdę bardzo, bardzo komunikatywny i bardzo spoko pan. Bardzo, bardzo naprawdę fajna obsługa. Bardzo polecam ten sklep, na pewno jeszcze tam wrócę. No i pan powiedział, że o, to powiedz przy kasie, że 5 zł. I w sumie tak naprawdę za te śruby powinienem zapłacić prawie 40 zł. <laughs> Zapłaciłem 5 zł, więc bardzo fajnie. Dobra, skończymy paplaninę, lecimy do montażu tych naszych bagażniczków. Jeszcze sobie tylko poprzemierzamy te śruby. Tak mniej więcej. Tylko trochę mi się tutaj ciasno zrobiło. Lepiej to było mi tam zakręcić najpierw ją. No i to jest długa śruba. Już mi gwint wychodzi. Aczkolwiek ta jest troszkę za długa. Spróbujemy tą krótszą może. Nie wiem, czy lepiej tą. O, czy lepiej tą. Sprawdźmy jeszcze w ogóle, jak to się nakręci. Co mi się przyda? Przydadzą mi się klucze, bo w sumie odkręciłbym ten tylny bagażnik. Bęk, bęk, bęk. Troszkę mi moje warkoczyki w oczy wchodzą. To troszkę przeszkadza. Kurde, muszę jeszcze te torby zdjąć. Najpierw. A to tak pozaplątywałem pancernie, że kurde, może być ciężko. O. Ja to bym jeszcze podkładkę dał. Kurde. A więc tak patrząc z boku, mniej więcej tak to będzie wyglądać. Wiadomo, jeszcze tutaj troszkę poprzestawiam to wszystko. Trzeba go delikatnie odgiąć, bo on jest tak, nie jest tak o równo, tylko jest tak delikatny, pod takim delikatniutkim kątem. Ale ogólnie ładnie się prezentuje. Torby się zarzuci, nawet tutaj widać, że on nie jest ładnie prosto, tylko jest pod kątem.
I on się tylko ugina na tuleje amortyzatora górnej. I odgiąć go i będzie idealnie. Nie trzeba będzie tyle podkładek zakładać. Bo teraz tylko jest tak prowizorycznie założone. Można go ładnie złożyć, rozłożyć, pięknie. Jak będzie mi się chciało, to złożę to wszystko i zdjęcia tutaj dam. Proszę, jeśli to złożyłem, to tutaj są zdjęcia, jeśli nie, to tutaj jest wesoły kot. A więc dziękuję wam wszystkim za oglądanie. Dzięki, cześć, siemano, zobaczcie moje inne filmy, lajkujcie, subujcie. Dzięki, cześć, siemano, do zobaczenia. Być może jutro, być może za miesiąc. Hej!
Gdzie my kurwa jesteśmy? Szybko.